Witajcie na kanale Smak Fantazji. Dzisiaj będzie przepis na piernik przekładany powidłami oraz masą grysikową. Robi się go bardzo szybko, tak więc zapraszam na film, a przed obejrzeniem koniecznie zasubskrybuj mój kanał, a za każdą subskrypcję serdecznie dziękuję. Do rondelka wlewam jedną szklankę mleka i wsypuję do niego trzy łyżki cukru. Całość zamieszałam, a gdy mleko zaczynało się gotować, wsypałam trzy łyżki kaszy manny. Gdy kasza manna mocno zgęstniała, zdjęłam z ognia do przestygnięcia. Teraz do ciasta przygotuję polewę z powidłami. Do rondelka wrzuciłam sto dwadzieścia gramów masła, niecałą szklankę cukru, trzy łyżki miodu, trzy łyżki powideł śliwkowych, dwie łyżki kakao gorzkiego oraz dwie łyżki przyprawy do piernika. Wszystko to podgrzewałam na małym ogniu, cały czas mieszając, aż wszystkie składniki się rozpuszczą i połączą w całość. Następnie zdjęłam z ognia do przestygnięcia. W misce mam już trzysta gramów mąki. Dodaję do niej po jednej łyżeczce sody oraz proszku do pieczenia. Wbijam trzy całe jajka. Wlewam jedną szklankę mleka, u mnie szklanka ma pojemność dwieście pięćdziesiąt mililitrów, a na koniec wlewam przestudzoną polewę powidłową. Ciasto wymieszałam za pomocą miksera do uzyskania jednolitej konsystencji. Następnie ciasto przelałam do keksówki i piekłam je w stu siedemdziesięciu stopniach przez około półtorej godziny, ale w zależności od piekarnika pieczcie ciasto do tak zwanego suchego patyczka. I jak widzicie, piernik pięknie wyrósł, on troszeczkę popękał, ale to nic, bo i tak będzie oblany czekoladą. Teraz kończymy masę grysikową. Do miski przełożyłam osiemdziesiąt gramów miękkiego masła i ucieram masło za pomocą miksera, dodając partiami przestudzoną kaszę mannę. Piernika rozkroiłam na mniej więcej trzy równe blaty.
Na pierwszym blacie rozsmarowałam powidła śliwkowe. Powidła dajcie wedle uznania, ja dałam cztery łyżki powideł i rozsmarowałam po całości. Przykryłam to drugim blatem ciasta. Na to wyłożyłam masę grysikową. No i oczywiście na górę dałam trzeci blat ciasta i polałam piernika czekoladą. Tabliczkę czekolady rozpuściłam w kąpieli wodnej z dwiema łyżkami oleju i oblałam nim ciasto. Obsypałam również piernika orzechami włoskimi i włożyłam ciasto do lodówki na całą noc, żeby masy stężały. Piernik jest przepyszny, serdecznie polecam Wam na święta. Listę składników umieszczam Wam w opisie pod filmem. Będzie tam również link do mojego bloga z całym przepisem oraz wiele innych moich przepisów. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Smacznego, pozdrawiam Was.